Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
Dostrzegł partnera. Ależ okazja! Uderza! A sprytnie chciał teraz przelobować bramkarza.
Niezbyt precyzyjnie i bramkarz był lepszy.
Dobra pozycja do oddania strzału. Zespół traci piłkę. Akcja zatrzymana. Diego Costa. Stuprocentowa okazja! Oddaje strzał. Brawo! Gol! Rozpaczliwa interwencja nie zdała się na nic i piłka w siatce.
Ale wykorzystał błąd bramkarza, lobując go w ostatniej chwili. Takie strzały są nie do obrony. Tuż pod poprzeczkę.
Blisko już do bramki. Strata piłki. Diego Costa. Doskonale zagrał. Jesus Navas! Ale wspaniała bramka!
Ależ kapitalne uderzenie. Pięknie, w sam dolny róg bramki.
Znakomicie wykończył tę akcję. Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia.
Piłka trafia do przeciwników. Xavi. Czy to wykorzysta? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Czy no będzie gol? Aj, pech, słupek! Tracą piłkę. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Xavi ma do kogo zagrać. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Czy to wykorzysta? Strzela! O la la, jaka bramka! Prześledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Diego Costa wybija, ale piłka wciąż w polu. Był faul i rzut wolny. Powiem szczerze, ekscentryczne zachowanie bramkarza. No i udało się odzyskać piłkę. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat 3-0. W pierwszej połowie oglądaliśmy grę do jednej bramki. Jak myślisz, Włodek, czy po przerwie coś się zmieni?
Trochę ironizując, po zmianie stron pewnie będzie znowu gra do tej drugiej bramki.
Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. Pastore. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Świetna akcja Fabregasa, obok są partnerzy. Czy to wykorzysta? Diego Costa. Jesus Navas. Trafia w poprzeczkę. Piłka poza boiskiem. Piłkę przejmują rywale. Oddaje strzał tuż obok bramki.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Jest zawod. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Mamy bramkę, proszę państwa. Myślę, Włodek, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
To prawda, co w światło bramki, to wpada.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Javier Pastore. Bardzo dobry odbiór. Mogą kontratakować. Czy niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
A teraz piłka. Dobra okazja. Nie, nie ma gola, słupek. Strata piłki. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. O, minimalnie na spalonym, no ale spalony. Złe podanie i strata w środku pola. Diego Costa przyjął i odgrywa z powrotem. Czy to wykorzysta? No strzela! Jak on tego nie trafił, Włodek.
Ale z drugiej strony, jak kapitalnie zachował się bramkarz.
Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny, przeciwnik przejmuje piłkę. Uderzenie w stronę bramki. Zespół traci piłkę. Montoya. Xavi. Diego Costa. Znakomita wymiana. No teraz mają szansę. Jest okazja! Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Darren Fletcher próbuje wślizgiem. Idealnie, tam gdzie miała trafić. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ pięknie!
Ta bramka, którą oglądamy w powtórce, niewiele zmieni w ich sytuacji.
Na ogół mówi się, że jest to gol honorowy, ale bardziej w tym przypadku trzeba powiedzieć gol na otarcie łez.
Dobra interwencja obrony. Ależ niesamowity atak obrońcy. Gwizdek i koniec meczu. Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.